Jak działa metoda print w Pythonie? Jedną z podstawowych metod w języku Python jest metoda print, dzięki której możemy komunikować się z naszym programem, ponieważ wyświetla wszystkie elementy, które do niej zapiszemy na ekranie. Podstawowe użycie metody print jest to wyświetlenie dowolnego ciągu znakowego. Gdybyśmy chcieli, żeby print składał się z paru elementów, jesteśmy w tym momencie zmuszeni na przykład oddzielić je od siebie przecinkiem. W tym momencie zobaczymy, że wszystkie elementy są wyświetlone i automatycznie oddzielone spacjami. Gdybyśmy jednak chcieli kontrolować to, w jaki sposób są od siebie oddzielone, możemy na przykład wykorzystać plusy zamiast przecinków. W tym momencie jednak wszystkie elementy muszą być ciągami znakowymi i nawet nasze zmienne liczbowe. Jeśli natomiast chcielibyśmy jeszcze lepiej komunikować się i oddzielać te elementy ze sobą, możemy wykorzystać metodę f-string w tym momencie do rozdzielenia elementów ciągów znaków od zwykłych zmiennych liczbowych. Jeśli natomiast chcielibyśmy wstawić te wszystkie elementy i rozdzielać je w sposób taki, kiedy my decydujemy, co będzie elementem rozdzielającym, możemy zastosować separator do tego, żeby każdy element nie był automatycznie rozdzielony zwykłą spacją, tylko tym elementem z separatora. Natomiast jeśli chcielibyśmy, żeby nasze elementy nie występowały automatycznie przenoszone do nowej linijki, bo nasza metoda print automatycznie wszystko przenosi do nowej linii, możemy w tym momencie zastosować element dodatkowy end i powiedzieć, co się ma stać po narysowaniu takiego jednego printa. W tym przypadku zostanie zamieniony enter na pojedynczą spację. Python domyślnie używa buforowania wyjścia, co oznacza, że tekst może nie pojawić się na ekranie od razu, ale dopiero po napotkaniu znaku nowej linii. Moglibyśmy sobie w tym momencie spróbować wyświetlić jakiś tekst, ale przy okazji pamiętając, że będziemy chcieli przechodzić do nowej linii, będziemy mogli zauważyć, że każda linijka wyświetla się tak naprawdę od razu. Gdybyśmy jednak zmodyfikowali nasz program, że nie byłoby przejścia do nowej linii po każdym wyświetleniu, musielibyśmy poczekać na wykonanie wszystkich operacji, żeby móc zobaczyć efekt końcowy. Gdybyśmy jednak mimo wszystko chcieli, żeby każda linijka, każdy element wyświetlał się od razu, wprowadzamy do naszego printa nowy element flush, który będzie rozkazywał w tym momencie kompilatorowi do tego, żeby wyświetlał linijkę po linijce. I w tym momencie widzimy jakby efekt, że coś się dzieje na bieżąco. Można byłoby teraz cały ten program jeszcze zmodyfikować i dodać do tego element, który będzie nadpisywał nam linię. W tym przypadku jest to takie łamane R.
I efektem końcowym będzie wyświetlanie zmieniającego się napisu w tym samym miejscu, co swego rodzaju prezentuje wszelkiego rodzaju paski postępu. Jak przy pomocy Pythona zliczyć występowanie słów w tekście? Możemy sobie stworzyć przykładowe zdanie Ala ma kota, kot ma ale, ale Ala woli psa i za pomocą swojej metody zliczymy występowanie danych elementów. Do tego wykorzystamy słownik, który będzie nam liczył wystąpienie danego znaku czy danego słowa w tym naszym zdaniu. Będziemy musieli takie zdanie pociąć na części. Wykorzystamy do tego metodę split i przechodząc po każdym słowie będziemy dodatkowo z każdego słowa usuwać wszelkiego rodzaju niepotrzebne znaki. I teraz, jeśli dane słowo znajduje się w naszym słowniku, to po prostu to słowo zwiększymy o jeden. Jeśli go tam nie było, to w tym momencie wstawimy je pierwszy raz, ustawiając wartość jeden. Na sam koniec będziemy mogli sobie zwrócić taki słownik i zobaczymy, jakie elementy wystąpiły ile razy. To jest jedna z metod. Można byłoby w tym momencie zmodyfikować trochę ten program i dostawić default dictionary, który będzie powodował, że nie trzeba w tym momencie sprawdzać, czy dany element już wcześniej znajdował się w naszym słowniku, tylko ten system będzie zrobił to za nas. Więc początkowo nasz słownik teraz jest stworzony jako default dictionary i całe sprawdzenie, czy dany element u nas wystąpił, możemy zastąpić pojedynczym słowem, które zwiększa się o jeden. W tym momencie musimy tylko i wyłącznie zmodyfikować nasz return i będziemy zwracać największe wystąpienie elementu w naszym słowniku. All zwraca prawdę, jeśli wszystkie elementy w podanym obiekcie iterowalnym są prawdziwe, czyli nie są puste ani nie są wartościami fałszywymi. Możemy sobie zobaczyć elementy jednej listy, w której wszystkie elementy są prawdziwe, w drugiej jeden element jest zerem, dlatego będziemy mieli prawdę oraz fałsz. Możemy tak sobie również wykorzystywać te elementy do sprawdzania jakichś własności, nie tylko to, czy dane elementy są prawdziwe, czy nie. Na przykład poprzez przejście po wszystkich elementach danej struktury i sprawdzenie sobie, czy wszystkie elementy spełniają jakiś konkretny warunek. W tym przypadku, jeśli wszystkie elementy są większe od zera. Gdyby się okazało, że jakiś nie jest, no to nasza metoda all nie zwróci mi wszystkich poprawnych wartości. Więc w pierwszym przypadku będzie prawda, w drugim będzie fałsz. Możemy również to wykorzystać do sprawdzenia, czy wszystkie elementy jakiejś struktury w ogóle są uzupełnione. W tym przypadku, jeśli mamy dwa słowniki, to w pierwszym wszystkie wartości są dostawione, w drugim na przykład nazwisko jest puste, to tak także będzie oznaczało, że jest błąd. Więc mamy znowu prawdę, fałsz.
Max w języku Python? Służy do znalezienia największej wartości w danej strukturze. W tym przypadku będziemy mieli wartość trzydzieści jako największy element tej krotki. Możemy mieć w tym przypadku jakąś listę i w tym przypadku będzie to liczba dwanaście, ale również możemy zastąpić nasze liczby jakimiś słowami i dla naszego max znajdziemy to słowo, które jest najpóźniej do znalezienia w słowniku. Jeśli chcielibyśmy lekko zmodyfikować to, w jaki sposób mamy wyszukiwać to, co jest dla nas największe, możemy wprowadzić modyfikator, w tym przypadku o nazwie key, i powiedzieć, że interesuje nas nie kolejność, ale długość największego elementu i w tym momencie będzie to hipopotam.